Dzień dobry, cześć i czołem. Ludzie są leniwi. Nie, absolutnie nie. Nie zgadzam się z tym. Są aktywni i dążą do rozwoju. Jestem przekonana. A fakty? Czy przekonania są oparte na faktach? A jeśli nie na faktach, to na czym? I czy w ogóle można jakoś przy nich majstrować? Czy będą działać do końca życia w niezmiennej formie? A jeśli można coś z nimi zrobić, to co? Zostań do końca, a znajdziesz odpowiedzi na pytania. Od razu zaproszę Cię do odcinka o opiniach i ocenach. Jeśli jeszcze nie oglądałeś, to warto. I zostaw ślad i daj znać, że jesteś. Dajmy sobie głaski, bo potrzebujemy, bo to ważne. Komentuj, lajkuj, subskrybuj i udostępniaj. To jakbyś mówił, dobra robota. A temat dzisiejszego odcinka to... Taki jesteś pewien? Zobaczymy. Przekonania. Stałe czy zmienne?
Zatem
Przekonania kształtują się w trakcie naszego życia. Prezentują nasze najgłębsze przeświadczenia i sądy o świecie, o ludziach czy prawidłowościach. Uważamy je za zgodne z faktami, a są zgodne z wewnętrzną narracją. Co bardzo ważne, stanowią subiektywny, indywidualny punkt widzenia. Zapewniają ciągłość naszej opowieści. Mamy wiele przekonań. Aby je zdefiniować, można zadać sobie serię szybkich pytań i odpowiadać na nie bez zastanowienia. Jak w jeden z dziesięciu, czy innym postaw na milion. Czy szef ma większe prawa niż pracownicy? Czy ludzi motywują pieniądze? Czy ludzie potrzebują dobrych słów? Czy ludzie lubią pomagać? Czy pochwały rozleniwiają? Jak zauważyłeś, pytania są sformułowane w ogólnej formie, bo i przekonania uogólniają zjawiska. Pokazują raczej schematy niż wyjątki. Na ich bazie działa intuicja, a odcinek o intuicji spełniają istotną rolę w odsiewaniu tego, co ważne, dają orientację w świecie oraz poczucie bezpieczeństwa. Właśnie ze względu na ich mocne oddziaływanie na nasze życie warto weryfikować tak ich prawdziwość, aktualność, jak i przydatność. Choćby z tego względu, że działają jak samospełniające się przepowiednie. Czyli masz jakieś przekonanie i podświadomie działasz tak, aby ono się realizowało, aby dążyć do jego potwierdzenia. Na przykład nikt mnie nie lubi, nikt się mną nie interesuje. I pod wpływem takiego przekonania zachowujesz się tak, aby uprawomocnić to przekonanie w swoim życiu.
Wyłączasz telefon, nie wychodzisz z domu, nie robisz nic dla siebie, bo przecież nikt ciebie nie lubi, nawet ty sam. Kończysz dzień z mocniej ugruntowanym przekonaniem, któremu sam pomogłeś. I tutaj nie mówię o tym, że sami sobie komponujemy przekonania, które mamy w głowie. To nie jest tak, że wchodzimy do supermarketu z przekonaniami i wybieramy te, które będą nam służyć. To raczej jak w przypadku bezpiecznej opony, która gromadzi się wokół talii. Często nie wiemy, co się dzieje, że ona się nadbudowuje. Nie wiemy, co składa się na to, że ona powstaje. A jednak chroni w przypadku upadku, ale przy malowaniu paznokci trochę przeszkadza. Aby była równowaga w przykładach, inne przekonanie. Jesteś przekonana, że działanie przynosi miłe konsekwencje. Idziesz z córką na spektakl, córka siada na podłodze pomiędzy dwoma rzędami krzeseł. Pozwalasz jej na swobodę. Niech doświadcza, a będzie miło. Córka z zaciekawieniem wpatruje się w aktora na scenie. Akurat na scenie Andrzej Seweryn. Po kilkunastu minutach zostaje zauważona przez aktora. Po pół godzinie zaproszona na scenie. Po występie aktor prosi córkę o wspólne zdjęcie i pisze notatkę na kartce. Kończysz dzień, potwierdzając przekonanie. Ani w jednym, ani w drugim przypadku okoliczności nie dopasowały się do przekonań. To przekonanie o tym, jak jest lub może być, pozwoliło wyłapać te zdarzenia, które dopasowują się do wzorca przekonania. Przekonanie wpływa tak na nastrój, jak, jak i aktywność. Również na to, jakie znaczenie nadajemy rzeczom. Wierzymy w ich prawdziwość, zatem ich nie podważamy. Badania potwierdzają siłę samospełniających się proroctw dotyczących siebie. Otóż osoby, które były przekonane o swojej niekompetencji w komunikowaniu się, wkładali w budowanie satysfakcjonujących związków mniej wysiłku niż ludzie nastawieni do siebie pozytywnie. Tak samo rzecz ma się ze sławnymi wystąpieniami publicznymi. Im większy lęk towarzyszył osobie przed wystąpieniem, tym jego przemowa bardziej odbiegała od zaplanowanej. Swego czasu szkolenia i kursy zajmowały taką przestrzeń w branży szkoleniowej, rozwojowej, jakby była to pierwsza potrzeba każdego człowieka. Uniwersytety nawet stworzyły takie kierunki. Czy ten aspekt życia rzeczywiście jest tak istotny? Może faktycznie?
Bardzo ciekawy eksperyment obrazujący siłę przekonań przeprowadzili Robert Rosenthal i Lenore Jacobson. Został on opisany w książce Pygmalion in the Classroom. Badacze poinformowali nauczycieli w wybranej szkole, że dwadzieścia procent spośród dzieci w ich szkole wykazuje niezwykły potencjał intelektualny. Dzieci z podanymi nazwiskami nie były wyselekcjonowane w żaden specjalny sposób. Były wylosowane za pomocą tabeli liczb losowych. Obecnie owe tabele zastępowane są o dziwo komputerowymi generatorami liczb losowych. Dla tych z Was, których ciekawi, jak wyglądał algorytm działania takiej tablicy, tabeli, link w opisie. Badacze mogliby równie dobrze skorzystać z eleganckiej metody wyliczanki. Ene due rabe, połknął szef żabę, a pracownik papierosa awans przeszedł koło nosa. Jaki kanał? Taka wyliczanka. Nie ma się co dziwić. Po określonym czasie, ośmiu miesięcy, zauważono, że wybrana grupa miała średni wzrost I Q wyższy niż pozostałe dzieci, na których nie koncentrowała się uwaga nauczycieli. Odmienne zachowanie, ale też przekonanie co do ich zdolności intelektualnych doprowadziło do zmiany standardowego zachowania wobec uczniów. Nauczyciele dawali więcej czasu na odpowiedź wskazanym dzieciom, byli bowiem przekonani, że ci na pewno ją znają i co ważne, częściej dawali im informacje zwrotne. O informacjach zwrotnych często się mówi na tym kanale, prawda? Zajrzyj i nie mów do ściany, mów do ludzi. Dzieci nie osiągały lepszych wyników, ponieważ wyjściowo miały większy potencjał, ale dlatego, że osoby znaczące, w tym przypadku nauczyciele, prezentowały i przekazywały wiarę w wyjątkowe możliwości dzieci, co może wiara, co pokazuje wielką rolę, jaką odgrywa przekonanie o czymś w życiu. Badanie też pokazuje, że pomimo tego, że przekonanie było zbudowane na fałszywej przesłance, wskazanie szczególnie uzdolnionych dzieci losowo je dobierając, nauczyciele wierzyli w nie. I co więcej, każdy przejaw wyjątkowych uzdolnień tylko umacniał to przekonanie. A co z tymi przekonaniami, które nam nie służą, które działają destruktywnie? Zastanówmy się, czy wszyscy potrafimy je usłyszeć. Czy znamy nasze przekonania? Powinienem bardziej się starać. Powinienem być idealnym szefem. Trzeba zachowywać się tak, żeby mnie ludzie lubili. Nie mogę odmawiać. Trzeba się dzielić. Warto poświęcić na to czas. Dzisiaj jednak o tym, co z nimi zrobić, z tymi przekonaniami. Dzisiaj proponuję skorzystanie z narzędzia, którego twórcą jest Maxi Clarence Maultsby junior, amerykański profesor psychiatrii i dziekan Wydziału Psychiatrii Uniwersytetu Howarda w Waszyngtonie. To brzmi dumnie. Narzędzie wywodzi się z racjonalnej terapii zachowań.
opartej na modelu terapii poznawczo-behawioralnej. Przy okazji z publikacji Tomasza Witkowskiego dowiadujemy się, że właśnie terapia behawioralno-poznawcza rejestruje najwyższą efektywność w porównaniu do innych nurtów w psychoterapii. Technika opiera się na możliwościach zmiany niesprzyjających przekonań, które niekorzystnie wpływają na nasze życie, działanie, pracę, relacje. Podstawą R T Z jest założenie, że to nie fakty wywołują nasze emocje, a nasza interpretacja czy przekonania na ich temat wywołują konkretne myśli, słowa, emocje. Metoda jest wykorzystywana tak przez terapeutów, jak i przez coachów, ale też z powodzeniem może być zastosowana jako forma samopomocy, czyli sam możesz sobie pomóc. Zmiana jest możliwa, niełatwa, ale możliwa. Jeśli mamy do czynienia z racjonalną argumentacją i gdy ktoś jest w stanie uzasadnić inny punkt widzenia, a jeśli tą argumentację i ukazanie innego punktu widzenia sami sobie zaproponujemy, to możliwość zmiany destruktywnych przekonań zwiększa się. Narzędzie opiera się na pięciu zasadach zdrowego myślenia.
Pierwsza zasada.
Jest oparte na faktach.
Druga zasada.
Pomaga chronić Twoje zdrowie i życie.
Trzecia zasada.
Pomaga osiągać cele.
Czwarta zasada.
Pomaga unikać konfliktów.
Piąta zasada. Po pierwsze.
Pomaga czuć się tak, jakbyś chciał się czuć.
Po drugie.
Aby uznać jakieś przekonanie za zdrowe, służące Tobie, sprzyjające, to powinno spełniać założenia. Trzy z pięciu wymienionych zasad ma zastosowanie do Twojego przekonania. Wymienione zasady są równoważne. Niektóre zasady nie mają zastosowania w pewnych sytuacjach. To, co zdrowe dziś, nie musi być zdrowe w przyszłości, nawet niedalekiej. To, co jest racjonalne dla Ciebie, nie musi być racjonalne dla innych. Po wyłonieniu ograniczającego przekonania możesz zacząć je weryfikować. Załóżmy, że masz przekonanie, że jesteś słabym szefem. Sprawdź, jakie są fakty. Czy to przekonanie jest regułą? Jeśli odpowiedź jest twierdząca, zostaw tą odpowiedź. Jeśli odpowiedź jest przecząca, nie, zadaj dodatkowe pytanie. Postępuj tak przy każdym pytaniu odnoszącym się do konkretnej zasady. Przypomnij sobie sytuację, kiedy to, że jesteś słabym szefem, nie było zgodne z faktami, z prawdą.
Czy przekonanie, że jesteś słabym szefem, przyczynia się do ochrony Twojego zdrowia i życia? Jak chcesz chronić swoje zdrowie? Czy to przekonanie przybliża Cię do osiągnięcia Twoich celów? Jakie cele zrealizujesz, jeśli będziesz patrzył na siebie jak na silnego szefa? Czy przekonanie, że jesteś słabym szefem, przyczynia się do zmniejszenia, uniknięcia konfliktów u Ciebie w pracy? Jak wyglądają relacje, kiedy wykazujesz się inną postawą? Czy przekonanie, że jesteś słabym szefem, pomaga Tobie czuć się tak, jakbyś chciał się czuć? Jak chcesz się czuć? Czasem trudno samemu sobie zadać tak głębokie i trudne pytania, bo możemy odpowiedzi odsunąć na nigdy, na później, na potem. Po prostu trudno samemu się skonfrontować. I po to czasem potrzebni nam są inni ludzie, bo gdzieś tam w środku, kiedy ktoś inny zadaje nam pytanie, to czujemy się w obowiązku, żeby na to pytanie odpowiedzieć. A sednem jest to, kiedy odpowiadamy komuś, to tak naprawdę na trudne pytania odpowiadamy sobie. To ze sobą się konfrontujemy. To sobie stwarzamy warunki do rozwoju. I to jest właśnie kluczem w tym ćwiczeniu, w tym narzędziu, które zaproponowałam, aby znaleźć te zdrowe przekonania, które nam sprzyjają i zidentyfikować te, które są niesprzyjające, które są ograniczające dla nas. Tak, żeby budować sobie ten podświadomy system wspomagania w zdrowy sposób. W taki sposób, żeby efektywnie, dobrze, sprawnie, szczęśliwie działać dla siebie. Życzę sobie i Wam siły w stawaniu oko w oko ze sobą i swoimi przekonaniami. Dziękuję za dziś. Bye! Dobrze jest nie włączyć kamery, kiedy tak dobrze szło. <laughs> Albo lampy. Aby upchaną. <laughs>